Witam serdecznie. Dzisiaj historia rodziny Gucci. O morderstwie, fortunie, zdradach. Zapraszam serdecznie. Wiemy, dom mody Gucci kojarzony jest z najnowszymi modowymi trendami, ale nie tylko. Również z wysoką jakością sprzedawanych produktów. Kulisy założenia tej firmy są bardzo ciekawe. W rodzinie Gucci nie brakuje skandali, romansów, wielkich pieniędzy, a także morderstwa z zimną krwią. Dom mody Gucci został założony przez seniora rodu pochodzącego z Florencji, Guccio Gucci. W wieku 16 lat chłopak postanowił zacząć realizować swoje marzenia. Trzeba tu wspomnieć o tym, że był bardzo ambitny i pracowity i na samym początku był tak zwanym pucybutem. Później okazało się, że udało mu się dostać na stanowisko boja hotelowego. Gucci podziwiał piękne ubrania gości i wyrabiał sobie gust, który mógł mu pomóc w przyszłości. Pierwszy sklep założony przez niego powstał w 1925 roku we Florencji. Można było tam kupić walizki, torby, aktówki, a znakiem rozpoznawczym były nie tylko ciekawe kroje, ale również niebanalne kolory, wyróżniające się na tle innych produktów i innych marek. Gucci ożenił się ze Włoszką Aldą Calvelli. Czekali oni syna Ugo, biologicznie Aldy i adoptowanego przez Gucci'a. I później również mieli dzieci wspólne Rodolfa, Vasco, Enzo i Aldo oraz córkę Grimaldę, czyli w sumie sześciorga. Gdy synowie dorośli, poczęli rozszerzać swoją działalność. Co do córki Grimaldy, ona nie otrzymała w spadku żadnych udziałów w firmie. Synowie otworzyli butik w Stanach Zjednoczonych, dawali kultowe torebki GG oznakowane ich nazwiskiem. Synowie bardzo szybko dorobili się majątku, ale szybko je również go wydawali. Zaczęli mieć problemy finansowe, ich huczne imprezy, podróże i chyba też narkotyki i alkohol. To wszystko musiało się źle skończyć. Syn Rodolfa, Maurizio, odziedziczył majątek po ojcu. Żenił się z Patricią Reggiani, ale ich małżeństwo po 12 latach się rozpadło. Kobieta nie mogła zaakceptować decyzji o rozstaniu. Miała wysokie alimenty przyznane, jednak mimo to postanowiła się zemścić.
Wynajęła więc płatnego mordercę, Benedetto Ceraulo, który zastrzelił jej męża tuż przed wejściem do jego biura w Mediolanie. Skazano ją na 26 lat więzienia. Dlaczego to zrobiła? Ponoć była zazdrosna o jego nową partnerkę. Po wyjściu na wolność kobieta współpracowała z marką Bozart, gdzie zajmowała się projektowaniem biżuterii. Córka drugiego z synów seniora Aldo Gucciego wydała również książkę pod tytułem W imię mojego ojca. Ponoć została nieuznaną córką Aldiego, ponieważ ten we Włoszech miał rodzinę. Patrizia dowiedziała się o rodzinie ojca wtedy, gdy miała 10 lat. Dopiero parę lat później została oficjalnie uznana za córkę. O sekretach rodziny Gucci już mało kto pamięta. Osób kojarzy tylko tę markę z luksusowymi ubraniami, torebkami i perfumami. Jednak życie pisze swój scenariusz. Kiedy w 1990 roku zmarł Aldo Gucci, na jego pogrzebie żegnały go nie jedna, lecz dwie żony. Przed laty, gdy temperamentny kobieciarz poznał młodziutką Brunę Palombo, pracownicę swojego rzymskiego sklepu, miał już za sobą spory małżeński staż i trzech synów z Angielką Olwen Price. Choć 18-letnia dziewczyna ze względów moralnych długo wzbraniała się przed zalotami pracodawcy, wkrótce uległa jego namowom i czułym listom miłosnym. Od tej pory Bruna musiała żyć w ukryciu. We Włoszech rozwody były wówczas zabronione, a wieść o romansie mogła całkiem zrujnować zakochanych. Bruna porzuciła pracę w butiku i zamieszkała w luksusowym apartamencie, który kupił jej Aldo. Wkrótce była w ciąży. Dziecko urodziła w Anglii, a gdy wróciła do Rzymu, nie pokazywała się z nim publicznie. Miała problemy psychiczne, żyła w ciągłym strachu. Bruna zmagała się z nimi od dzieciństwa. Mimo wszystko jednak Alda w 1981 roku wzięła ślub z kochankiem w Palm Springs, o którym też mało kto wiedział. Sekretny napis na jej nekrologu, który sam dla siebie sporządził prezes domu mody. Aldo Gucci pozostawił żonę Brunę Palombę oraz towarzyszkę życia Olwen Price. Coś mówi o tej rodzinie. Aldo Gucci sam sobie sporządził taki napis.
No cóż, Aldo Gucci również znalazł się za kratkami tym później. Był on bardzo porywczy, wyrzucał z okien torby, także rękoczyny i krzyki były czymś naturalnym. Każdy bronił swoich własnych interesów. Aldo miał syna, Paolo, który był bardzo ambitny. Usiłował nielegalnie założyć własną firmę sygnowaną słynnym nazwiskiem, co było jednak blokowane przez rodzinnych prawników. Nawet zastosował pewien trik, który mógł szantażować on ojca. Tutaj o rok 1982, w którym Paolo przyszedł z ukrytym magnetofonem i próbował właśnie podjudzić ojca do zeznań na temat podejrzanych przelewów, które Aldo rzekomo wykonał z firmowego konta. I ta bójka zszargała imię rodziny. Wtedy pojawiły się informacje w prasie. Niedługo później interesem zainteresował się Urząd Podatkowy, po czym 80-letni już chory Aldo po tym procesie upokarzającym, który przeżył, trafił na rok do więzienia. Kiedy wyszedł z więzienia, po firmie nie było co zbierać. Dlaczego? Ponieważ trudne położenie jego wykorzystał, uwaga, jego bratanek. Maurizio rozwiązał starą radę. Ogłosił się nowym szefem zarządu. Za sprawą kolejnej intrygi Maurizia również większość udziałów trafiło do obcego inwestora. Także Aldo oddał praktycznie dzieło swojego całego życia. Brakuje tu również historii nieudanych miłości. Żona Maurizia, Patrizia Reggiani, mówi: wolę płakać w Rolls Royce niż być szczęśliwa na rowerze. Ta atrakcyjna kelnerka omamiła nieśmiałego chłopca, syna niespełnionego hollywoodzkiego aktora Rodolfa Gucci. Ich związek nie był akceptowany przez ojca Maurizia. Została para odcięta po ślubie od funduszy. Tutaj chciał pomóc Aldo, który zaoferował bratankowi pracę w Nowym Jorku. Maurizio miał otrzymać również udziały w firmie, ale wtedy, gdy będzie na to jakiś powód, tak? Gdy na to zasłuży. Patrycja była określona <laughs> określona słowem Tutenchamon. Tak, po prostu była zakochana w luksusach, zamiłowana w złocie, że przylgnęło do niej to nazwisko. A w 3 lata Maurizio wydał wszystko praktycznie ze swoich udziałów w firmie. Okazało się później, że jednak ich małżeństwo nie było usłane różami. Maurizio porzucił ją dla młodszej kochanki. Gdy Maurizio porzucił Patrycję dla młodszej kochanki, zaoferował byłej żonie Patrycji alimenty w wysokości 500 tysięcy dolarów rocznie. Tyle, ile mogła wydać w ciągu tygodnia. To się nie podobało kobiecie. Wpadła w szał, gdy dowiedziała się o planach małżeńskich Mauricja i jego kochanki. Szła jej przez myśl taka sytuacja, że nowa żona będzie wydawać pieniądze, które do tej pory należały do niej. W 1995 roku Maurizio Gucci został zastrzelony przy siedzibie firmy w Mediolanie. Kto był za to odpowiedzialny? Oczywiście Patrycja. Za życie męża zapłaciła 400 tysięcy dolarów mniej niż za tygodniowe zakupy. Patrycja ostatecznie trafiła do więzienia. Także to by była historia Gucci i na pewno jeszcze więcej informacji znajdziecie w internecie. Na pewno jest w czym wybierać.